Cześć, Paulo z tej strony. Ostatnie zadanie z eventu Halloween Fishing Planet. Brama duchów. Noc Halloween i pełnia księżyca to niebezpieczna mieszanka. Ciemne siły mogą wtedy otworzyć bramę duchów i przeniknąć z innego świata. Możesz je powstrzymać, jeśli znajdziesz specjalne magiczne przedmioty stanowiące pieczęć bramy i zniszczyć je w płomieniach druidzkiego ogniska w samą noc Halloween. Zbierz wszystkie magiczne przedmioty wymagane do rytuału i rozpal ogień. 13 monet, 9990 dolarów, czapka dyniowa i skrzynia dębowa. Mamy już wszystkie zadania zrobione. Zabezpiecz bramę do innego świata, zadanie, i zgromadź wszystkie 7 pieczęci i wrzuć je do ognia. Musimy się udać na łowisko Weeping Willow, żeby rozpalić magiczny ogień, który jest już w tym momencie rozpalony. To nie pozostaje nam nic innego, jak ukończyć to zadanie. Widzimy się jak to na łowisku i te 7 przedmiotów, które my zdobyli, łowiąc poszczególne ryby, one się znajdują tutaj, w zakładce specjalnej. Mamy amulet grabarza, dyniowa lampa, miotła wiedźmy, pierścień lorda demonów, pstrągowy golem, starożytny rybi wisiorek i wisiorek odstraszający złe oko. Czyli mamy 7 tych właśnie przedmiotów. Musimy je wrzucić do ognia. Mamy bramę, widzimy ją tutaj w oddali. Jesteśmy na łowisku, ale się gra przycina. Niech sobie oddychnie, nie wiem, po czym się zmęczyła. I mamy bramę, fajnie. Ale zanim dojdziemy do bramy, ja jeszcze muszę pozbierać tu nagrody, które gdzieś są pokrywane w tych dyniach. I nie tylko. Bo to ostatnie 20 godzin zabawy zostało, więc chciałbym wszystko wymaksować. Dobrze, pozbierałem sobie wszystkie nagrody, nic szczególnego nie dostałem. No i tutaj mamy właśnie tą bramę. Zgromadź wszystkie 7 pieczęci i wrzuć je do ognia. Zabezpiecz bramę do innego świata. Na mapie ona się znajduje tutaj, dokładnie na środku. Mamy zaznaczone to na żółto. I zobaczymy, co się wydarzy. Jestem bardzo, bardzo ciekawy. Podejdźmy pod ten ogień. Wrzuć wszystkie pieczęcie do ognia. No to zaczynamy. No i to wszystko? 3 koty. Zdobądź 3 rodzaje zanęt na Halloween. To chyba nam się udało też to zrobić. Ustalimy spławik dynia. Zobaczmy, co dalej. Dyniowa czapka. Plecak jest pełen. Przedmiot umieszczono w magazynie. No pewnie. Skrzynia dębowa. Też przedmiot umieszczono w magazynie.
Spławik dynia w plecaku, to już mam drugi taki. Kolejna misja, polowanie na grubszego zwierza. Świetna robota, brama duchów została zamknięta. Niestety niektóre z przebieglejszych potworów zdołały przedostać się na drugą stronę i rozproszyć się po jeziorach. Musisz wyłapać je wszystkie. No nie mam na to teraz czasu. Nie wiedziałem nawet, że po tej misji będzie kolejna. Aha, tutaj mam Tarpon Demon, Ognisty Szczupak, Jesiotr Demon i Karp Duch. Polowanie na grubszego. Nie, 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 nie. Na to już w tym momencie nie mam czasu, ale tutaj nam się pojawiły nowe misje. Na razie o tym zapomnimy. Fajne nagrody. Sporo tego jest łowienia. Ale ja się przygotowałem, bo jestem na Weeping Willow. No i chciałbym jeszcze połowić właśnie te ryby, które tutaj mamy. Kupiłem sobie dodatkowe jeszcze 3 wędki, dwie w sumie. Wszystkie te same. Raz, dwa, trzy, dwie? Trzy, dokładnie. No i będziemy testować, czy coś mi się uda złowić. Z tych właśnie przynęt, które tutaj mam. Które tylko mogę właśnie założyć na karpową wędkę. No i łowimy te ryby, które tutaj mamy. Więc sobie zobaczmy. Tutaj mamy paliczki, stuletnie jaja i oko, ok. Przesunąłem sobie czas na noc i zobaczymy, czy coś uderzy, jakiś duch. Bo w dzień nic nie chciało mi uderzyć na te moje super ekstra przynęty. Więc sobie weźmy może stuletnie jaja teraz. Nie wiem nawet, czy haczyk jest dobry, czy nie za duży, ale zobaczymy. Jak głęboko? Prawie 3 metry. No i jeszcze jedna wędka. Jagody jemioły. Nie zostaje mi nic innego, jak poczekać na branie. Mam nadzieję, że uda mi się złowić jakiegokolwiek ducha. No już tak szybko pierwsze branie? No i oczywiście się... No, myślałem. Co to jest za ryba? Czy moja wędka podoła? Ona ma tylko wytrzymałość do 15 kg. Tak jak mówiłem, nie mam pojęcia, jakie tu ryby są ciężkie.
Ładne punkty doświadczenia. Unikatowy karp albinos. 2863 punkty. Wow! Zaznaczymy sobie to na mapie. Tak jest. Ale moje chyba wędki są za słabe, ale jak są słabsze, to dają ogromne, ale to ogromne punkty doświadczenia. Niestety nie udało mi się złowić żadnego karpia ducha na żadną z tych przynęt. No niestety, najważniejsze, że my wykonali zadanie i zamknęli bramę duchu. No i ja myślałem właśnie, że to będzie ostatnie zadanie związane z eventem Halloween, ale jednak nie, bo wyszło coś innego. Wyszło kolejne zadanie. No ale to zadanie już sobie zostawię na przyszły rok, jak co. Polowanie na grubszego zwierza. Nie mam szans, żeby to już zrobić jeszcze w tym evencie. 19 godzin zostało. No trudno. Ja się fajnie bawiłem na evencie Halloween. Zostało jeszcze troszeczkę ryb do połowienia. Zostaje na Weeping Willow. Muszę sobie odrobić troszeczkę pieniędzy, które wsadziłem tutaj właśnie na koszty podróży plus licencję. Łącznie było to 20 tysięcy dolarów, więc to wszystko muszę odrobić, łowiąc te ryby. A jak co, to my się widzimy w kolejnych materiałach. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie subskrypcję na kanale. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!